Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Okiem Ogrodnika. Tym razem pokażemy Wam nasze top 12 roślin wieloletnich w sierpniu. Zapraszamy do oglądania. I pierwszą rośliną, którą chcielibyśmy Państwu pokazać, jest ten oto właśnie słoneczniczek. Pięknie obficie kwitnący, przyjazny dla pszczół, osiąga około 1,5 metra wysokości i świetnie się sprawdzi na stanowiskach słonecznych, półcienistych. No i spójrzcie, jak on pięknie wygląda. I kolejna nasza propozycja to jest bardzo ciekawa propozycja tym razem, gdyż jest to drzewko owocowe. Czy kojarzycie, co to może być? To jest właśnie figa. Ta odmiana nazywa się Little Miss Figi i jest przystosowana do rośnięcia w doniczkach, czyli można go uprawiać przed domem, na balkonie, na patio. I po pierwsze będzie owocował, co jest ciekawe, ma tolerancję na temperaturę ujemną do minus 14 stopni, co oznacza, że bez problemu powinien sobie zimować gdzieś w garażu, w piwnicy. No i bardzo dekoracyjna jest, także ciekawa propozycja, figowiec Little Miss Figi. No i czym byłoby lato bez jeżówek? Zawsze o nich mówimy w naszych letnich przeglądach, ponieważ to jest jedna z najpopularniejszych bylin kwitnących latem. I przed Państwem jeżówka w odmianie Cornetto Melon. I spójrzcie na te piękne różowe kwiatki. One przebarwiają się od takiego jasnego różu do ciemnego różu. Jest to odmiana pięknie kwitnąca. Zobaczcie, ile ma pąków i nie jest wysoka. Osiąga około 60 cm i w przypadku tej odmiany możemy liczyć na kwitnienie do września. Polecamy jeżówka Cornetto Melon. I kolejną rośliną, którą byśmy chcieli Państwu pokazać, jest to pięciornik. Jest to taka trochę zapomniana obecnie roślina, ale jakże pięknie rosnąca i pięknie kwitnąca. Pięciornik kwitnie od czerwca do września. W tym wypadku ma piękne żółte kwiatki, osiąga około 60 cm wysokości, 60 cm szerokości. No i spójrzcie, jak pięknie się prezentuje. My proponujemy odmianę pięciornika Goldfinger. Sprawdźcie ją. I kolejna nasza propozycja to wyjątkowa nowość. Jest to prawdziwa nowość, nie było tego nigdy wcześniej. Wyszła dopiero w tamtym roku i nazywa się hortensja w odmianie FlowerWow. I co to jest za hortensja? Już Wam tłumaczę.
Na pewno kojarzycie i ze wcześniejszych odcinków, i ogólnie z ogrodów hortensję Annabelle, czyli te piękne, białe kwiatostany. Później wyszła odmiana Strong Annabelle, czyli nieco ulepszona, z bardziej sztywnymi pędami i większymi kwiatami. I właśnie obecnie wyszła jeszcze lepsza właśnie odmiana FlowerWow, czyli można ją porównać jako nieco lepsza od tej Strong Annabelle. I czym ona się charakteryzuje? Tym, że ma jeszcze bardziej sztywne pędy, większe kwiatostany i wytwarza około 3-4 razy więcej kwiatostanów niż te odmiany właśnie konkurencyjne do niej. Czyli w tym wypadku możemy liczyć, że będzie to właśnie taka hortensja z dużymi białymi kwiatkami, która dodatkowo powtarza kwitnienie. No i spójrzcie na kolejną propozycję. Jest to niemalże raj dla zapylaczy. Pełno pszczółek w tym momencie tutaj lata. I co to jest? Jak myślicie, co to jest za roślina? Przypomina nieco szałwię, może jest to przetacznik? Otóż nie, jest to właśnie krwawnica w odmianie Luminara Hot Pink. Bardzo długo kwitnie. No i spójrzcie, jaki ładny kolorek jest tej rośliny. Na pewno znajdzie się miejsce dla takiej ciekawej rośliny w ogrodzie. Zapraszamy dalej. I spójrzcie na tą piękną hortensję. Jest obecnie sezon na te hortensje. One wszędzie pięknie kwitną, te hortensje bukietowe. Także nie złoście się, ale kilka tych hortensji będzie, no bo nie można nagrywać o sierpniu bez właśnie tych hortensji. I co my tutaj mamy? Piękna odmiana o sztywnych pędach, osiągająca około metra wysokości, odmiana Living Summer Snow. I czym ona się charakteryzuje? No oprócz tego, co wspomniałem, czyli kompaktowym wzroście, sztywnych pędach, pięknych kwiatostanach, ona jest hortensją o kolorze, który bardzo mało zmienia się na róż. Czyli jeżeli szukacie hortensji do ogrodu, która nie wybarwia się na różowy, to wtedy proponujemy właśnie tą odmianę, bo ona długo utrzymuje ten swój właśnie biały kolor kwiatków. I słuchajcie, bo teraz bardzo ciekawa roślina dla osób, które nie lubią podlewać swoich roślin. Znaczy, ona nie urośnie bez podlewania, żeby było jasne, ale jest ona bardzo tolerancyjna na okresowe niedobory wody. No i spójrzcie na nią. Jest to właśnie słonecznica w odmianie Hot Pink. Jest niziutka, bo osiąga tylko 10 cm. Szerokości też nie jest bardzo rozrastająca się, bo Około 15 cm. Na coś takiego możemy liczyć. No i ta roślina rośnie właśnie sobie w takich ciepłych krajach, gdzie ten deszcz bardzo rzadko pada. No i tam ona sobie zimuje, rośnie właśnie dzięki tej swojej tolerancji na niedobory wody. Także jeśli macie takie miejsce, w którym potrzebujecie takiej rośliny, to jest to roślina godna polecenia. No i to już ostatnia hortensja, nie roślina, a hortensja w dzisiejszym odcinku. Musimy ją pokazać, bo jest to kolejna wyjątkowa nowa seria ze sztywnymi pędami i spójrzcie na nią. W tym wypadku pokazujemy hortensję z kolekcji Garden Light w odmianie RedLight. Tak jak wspomniałem, sztywne pędy, wysokość około metra, szerokość około metra i najistotniejsze jest to, że w tej odmianie RedLight te kwiatuszki zmienią swój kolor na piękny czerwony odcień. No i te hortensje, no jeżeli nie macie Państwo w ogrodzie, to musicie je mieć, bo są bardzo łatwe w uprawie. No w zasadzie obecnie są najpopularniejsze. Pięknie też wyglądają ścięte i wrzucone do wazonu. Ogólnie tych hortensji jest bardzo dużo. Jeżeli chcecie Państwo, nagramy specjalny taki odcinek porównujący te wszystkie hortensje. Pokażemy, czym one się różnią. Hortensje ogrodowe, hortensje bukietowe, dębolistne, piłkowane. Jeżeli chcecie taki odcinek, napiszcie komentarz. Chcę odcinek o hortensjach. No i teraz kolejna ciekawostka, bo niespotykany kolor ostróżki. W zasadzie i jej kwiatostany charakterystyczne dla tej odmiany też są niespotykane, ponieważ jest to ostróżka z pełnymi kwiatkami. Jest to odmiana Highlander Flamenco. No ten kolor jest taki niby czerwony, ale raczej to jest róż, coś takiego. Osiąga około metra. Sprawdzi się na stanowiskach słonecznych, półcienistych. Także taka niespotykana ostróżka to nie lada ciekawostka w sierpniu. No i teraz niziutka roślina, dąbrówka, piękne listki, ładne kwiatostany. Sprawdzi się także w cieniu, także to jest roślina dla osób, które poszukują czegoś do cienia. Jest niziutka, około 15 cm i szerokość około 30 cm, co by wskazywało, że idealnie sprawdzi się na skalniakach, gdzieś w pierwszej linii przy ścieżce. Także taka dąbrówka do cienia, do półcienia. Też mamy rośliny do cienia.
No i sierpień to też jest miesiąc, w którym już pierwsze trawy zaczynają kwitnąć. No i jedna z najpopularniejszych traw, czyli rozplenica japońska w odmianie Hameln. Jest to też jedna z najpopularniejszych obecnie traw, ponieważ uwielbiacie niemalże sadzić właśnie tą rozplenicę pomieszaną z hortensjami. Pierwszy rząd rosną te właśnie rozplenice, osiągają około 60 cm i drugi rząd to są hortensje wyższe, które też swoje łodygi lekko opierają na tej trawie. No i ten efekt jest bardzo ładny i jakże popularny w dzisiejszych ogrodach. Jeżeli macie Państwo jakiś taki wolny pasek miejsca gdzieś przy płocie, to polecam posadzić sobie taką rozplenicę i za nią hortensję i będziecie mieli nowoczesny ogród. No i to już koniec naszego spotkania z Państwem. I standardowo zapytamy Was, czy macie jakieś porady do prezentowanych roślin? Tutaj rośnie, tutaj nie sadźcie, nie rośnie. Napiszcie w komentarzu, a może którejś rośliny zabrakło, która powinna tutaj być, też napiszcie nam o tym. I osobom, które oglądają i chcą mieć tak samo piękny ogród jak i Wy. I jeszcze jedna ciekawostka. Mamy ogólnie dużo też roślin domowych w sprzedaży i spójrzcie na tą monsterę, gigantyczną monsterę w cenie 79 zł. Piękna monstera do domu, duża roślina w dobrej cenie. Także zapraszamy do odwiedzania nas stacjonarnie oraz wysyłkowo na kwiatomaniak.pl.